Cześć, tu Basia. Witam na kanale Walizka i Aparat. Londyn oczywiście jest znany z Pałacu Buckingham, z Muzeum Historii Naturalnej czy British Museum. Ale znajdziecie tutaj też mnóstwo innych, mniej znanych miejsc. W Londynie oprócz znanych pałaców takich jak Hampton Court można zobaczyć też wspaniałe posiadłości, tak jak stojący za mną tutaj Ham House. Odwiedzimy go dzisiaj. Ta siedemnastowieczna posiadłość oryginalnie należała do przyjaciela króla Karola pierwszego.
Dom został zbudowany na początku siedemnastego wieku. Zamieszkał w nim William Murray, przyjaciel króla Karola pierwszego z dzieciństwa. Sam Karol pierwszy został później obalony i ścięty w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku. W czasie rządów Olivera Cromwella, który został lordem protektorem po zniesieniu monarchii, domem zarządzała córka Murraya, Elizabeth. I wprawdzie ona utrzymywała dobre stosunki z Cromwellem, ale potajemnie naprawdę korespondowała z royalistami we Francji i wspierała Karola drugiego, który był synem Karola pierwszego. Po przywróceniu monarchii Ham House osiągnął swoją największą świetność. Drugi mąż Elżbiety, John Mainland, pełnił istotną rolę na dworze Karola drugiego. Dom został wtedy rozbudowany i bardzo bogato udekorowany. Wtedy też zakupiono kolekcję obrazów, a ogród został przeprojektowany. Gdy zwiedzamy Ham House, wiele elementów jest ustawionych tak, jakby jego mieszkańcy dopiero wyszli niedawno. Szczególnie przypadła mi do gustu łazienka księżnej Elżbiety, która cała pachniała lawendą. Dla osób lubujących się w historiach o duchach również znajdzie się tu coś ciekawego. Podobno straszy tu aż kilkanaście duchów, między innymi sama księżna Elżbieta i jej pies. My nie spotkałyśmy żadnych zjaw w czasie naszego zwiedzania. Po zwiedzeniu wnętrz warto potem zajrzeć do ogrodów, które w lecie pachną całe lawendą.
A teraz Was zabiorę do mniej znanych londyńskich muzeów. Chodźcie.
Kolejnym miejscem, które odwiedzimy, będzie Muzeum Londyńskich Doków.
London Dockland Museum jest położone w wschodnim Londynie, blisko stacji metra West India Quay. Dawniej w tej części Londynu mieścił się cały system doków. Było one znane jako West India Docks, czyli doki Indii Zachodnich. Muzeum jest umiejscowione w jedynym ocalałym budynku z tamtych czasów. Po wejściu do tego darmowego muzeum zapoznajemy się na interaktywnej wystawie przepełnionej zapachami i dźwiękami z historią tego miejsca. W dziewiętnastym wieku trafiały tu produkty z całego świata. W magazynach znajdowały się między innymi przyprawy z Indii, herbata z Chin, wełna z Australii. Jedna z wystaw w muzeum to Londyn, cukier i niewolnictwo. Dowiemy się tu o mrocznej roli Londynu w transatlantyckim handlu niewolnikami. Londyn w ogromnym stopniu bogacił się na niewolnictwie. Finansowało ono budowę statków, doków i biznesu. W osiemnastym wieku połowa niewolników z Afryki była przewożona właśnie na brytyjskich statkach w ramach handlu trójkątnego. Najpierw statek wypływający z Londynu przewoził broń, szkło, metale w stronę Afryki Zachodniej, gdzie za to kupowano mężczyzn, kobiety i dzieci. Następnie statek przewoził zniewolonych ludzi do Ameryki lub na Karaiby. Byli oni tam sprzedawani na plantacje, a statek wracał do Londynu z produktami z plantacji, takimi jak cukier, rum czy kawa. Niewolnictwo zostało zniesione na terenie brytyjskiego imperium w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. Dockland Museum, tak jak wiele innych londyńskich, jest darmowe. Oczywiście można wesprzeć muzeum dobrowolną wpłatą.
I to jest kolejne londyńskie muzeum, Muzeum Domu.
Muzeum Domu to kolejne darmowe londyńskie muzeum, które jest stosunkowo rzadko odwiedzane przez turystów. Możemy zobaczyć tu różne pokoje stylizowane na rozmaite okresy historii, od szesnastego wieku po czasy współczesne. Prezentowane tu pokoje są wzorowane na prawdziwych londyńskich domach. Najbardziej eksponowana jest tu centralna część domu, czyli salon. Zobaczymy tu meble, dekoracje, a nawet zagramy w gry na przykład z lat osiemdziesiątych. Muzeum przedstawia nam również doświadczenia różnych osób i co dla nich oznacza dom. Występuje tu również pewne powiązanie z historią, którą Wam opowiedziałam wcześniej, pokazując London Dockland Museum. Otóż Muzeum Domu mieści się w budynku zbudowanym dla pewnego angielskiego kupca, który sporą część majątku zdobył dzięki inwestycji w handel niewolnikami. Na szczęście nie jest on w żaden sposób związany z założeniem tu muzeum.
Dojedziemy tu także bez problemu, ponieważ stacja Overground Hoxton znajduje się dokładnie naprzeciwko muzeum.
Jeśli szukacie troszeczkę wytchnięcia od centralnego Londynu i troszkę zieleni, to polecam Wam przyjechać do Wetland Centre.
Wetland Centre w Londynie to rezerwat przyrody obejmujący mokradła w dzielnicy Richmond. Możemy zobaczyć tu wiele gatunków ptaków, takich jak płaskonos, bąk, zimorodek, perkos dwuczuby. A w specjalnie przygotowanej chatce śpią tu również nietoperze. Możemy tu także obserwować ważki, żaby, motyle i wylegające się w słońcu jaszczurki. Centrum zostało otwarte w dwutysięcznym roku i zajmuje obecnie ponad czterdzieści hektarów. Dawniej w tym miejscu znajdowało się kilka mniejszych zbiorników wodnych, które zostały przerobione na różnego rodzaju siedliska. Wetland Center bierze udział w różnego rodzaju programach ochrony i reintrodukcji gatunków.
W różnych miejscach Wetland Center mamy takie punkty obserwacyjne, w których możemy się ukryć i obserwować różne ptaki.
W niektórych z nich znajdziemy nawet książki, które pomogą nam zidentyfikować, który gatunek mamy przed sobą. Jeśli lubisz obserwacje lub fotografię ptaków, jest to świetne miejsce. Największy domek obserwacyjny tutaj to Peacock Tower. Ma on dwie kondygnacje i widać stamtąd całe rozlewiska. Wejście do Wetland Center jest płatne i wynosi w obecnej chwili osiemnaście funtów i dwadzieścia pensów dla osoby dorosłej. My spędziłyśmy z córką tutaj około trzech godzin, ale dla zapalonego obserwatora ptaków i cały dzień może okazać się niewystarczający.
Wetland Center znajduje się jakieś pół godziny spaceru od stacji Hammersmith.
I to już będzie tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza. Do zobaczenia wkrótce!